P C H dwadzieścia cztery kropka P L przedstawia Mały Katechizm. Rozważania prowadzi ojciec Jan Strumiłowski. Dekalog, część pierwsza.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kolejnym bardzo istotnym elementem małego katechizmu jest dekalog, czyli dziesięć przykazań Bożych. Dziesięć przykazań, zakazów i nakazów, które określają sposób chrześcijańskiego życia, sposób życia w zgodzie z Bogiem. Współczesny świat chciałby nas przekonać, że przykazania, które dał nam Bóg, są ograniczeniami, które nie pozwalają nam się zrealizować. Człowiek pragnie szczęścia, człowiek pragnie być wolny, a wolność dzisiaj stała się jakby paradygmatem naszego istnienia i próbujemy przełamywać wszelkie ograniczenia tak, żeby realizować siebie. Wydaje się dzisiaj, że nawet nasza natura dla współczesnego człowieka staje się ograniczeniem. To ty jesteś wolny, to ty jesteś panem swojego życia, to ty możesz decydować o wszystkim, nawet o swojej tożsamości, nawet twoje ciało nie jest w stanie ciebie ograniczać. I bardzo często w takim kontekście Boga postrzega się jako kogoś, kto próbuje ograniczyć nasze życie i nasze szczęście. Jako kogoś, kto nie pozwala nam żyć tak, jak my sami chcemy. Przykazania Boże natomiast mają inną naturę. One nie są pętami, nie są więzami, które nas krępują i nie pozwalają nam być szczęśliwymi ludźmi. Przykazania są jakby drogą, wyznacznikiem naszego życia. Jeżeli nie będziesz zachowywał przykazań, będziesz nieszczęśliwy, ponieważ życie wbrew przykazań jest de facto życiem wbrew naturze ludzkiej. Jeżeli będziesz łamał przykazania, to będziesz łamał swoją naturę, to ona będzie karłowaciała i nie będzie szczęśliwa. Spróbujmy sobie wyobrazić świat, w którym przykazania by nie obowiązywały. Co by było, gdyby nie było zakazu kradzieży, nie było zakazu cudzołóstwa, nie było zakazu zabijania? Co by było, gdyby dzieci nie musiały szanować swoich rodziców? Co by było, gdyby człowiek nie musiał oddawać czci Bogu? Taki człowiek pozornie mógłby być wolny, ale ta wolność byłaby skierowana w pustkę, byłaby skierowana w nicość. Natomiast jeżeli my żyjemy według przykazań, jeżeli spróbujemy sobie wyobrazić świat, w którym przykazania są czymś naturalnym, są przestrzegane w sposób bezwzględny i to w taki sposób, że jesteśmy z nimi w zgodzie w swoim sercu i w swoim umyśle. Taki świat jest w kontekście przykazań opisem świata doskonałego. Przykazania opisują świat doskonały, harmonijny i szczęśliwy.
Opisują świat pełen miłości, ponieważ zasadą przykazań nie są twarde i bezwzględne zakazy i nakazy, ale jest wypełnianie i uwolnienie człowieka ku miłości. Tylko ten, kto kieruje się miłością, rozumie przykazania i rozumie ich istotę. Tylko jeżeli kocham, to wiem, że zakaz zabójstwa najmniejszego, chociażby dziecka poczętego, które jeszcze jest bezbronne i całkowicie zależne od nas, jest czymś oczywistym, nie stoi na przeszkodzie do mojego szczęścia i mojej wolności, ale jest po prostu wyzwoleniem miłości, do której zachowywania wzbrania mnie i przeszkadza mi mój egoizm i zważanie tylko i wyłącznie na siebie. Pierwotnym znaczeniem przykazań Bożych, które Bóg przekazał Mojżeszowi, było przymierze. Bóg jakby chciał powiedzieć: zachowaj przykazania, a będziesz szczęśliwy, albo jeszcze głębiej, zachowaj przykazania, a będziesz żył w jedności ze mną. Każdy, kto zachowa przykazania, będzie zbawiony, ponieważ życie przykazaniami jest życiem zbawionym. I dlatego takie było pierwotne przymierze zawarte z Izraelitami. Każdy, kto zachowa prawo, będzie zbawiony. Jeżeli zdołasz własnymi siłami zachować prawo i nie przekroczysz go w ani jednym miejscu, wtedy będziesz żył w jedności z Bogiem. Wiemy jednak, że bez łaski Bożej, bez życia nadprzyrodzonego w nas, nikt nie jest zdolny do zachowywania przykazań. Święty Paweł w liście do Galatów, a jeszcze bardziej w liście do Rzymian, pisze o tym bardzo dosadnie. Nikt nie jest w stanie zachować wszystkich przykazań sam z siebie. A jeżeli przekraczasz chociażby jedno przykazanie, tak naprawdę łamiesz całe prawo. Więc jeżeli my żyjemy tylko własną naturą, to nie jesteśmy w stanie zachować przykazań, ponieważ życie Boże, życie według przykazań jest opisem życia człowieka, w którym dzieje się, w którym zamieszkuje życie Boże. Życie ludzkie nie jest zdolne do zachowania przykazań nie dlatego, że nasza natura jest z tym niezgodna, ale dlatego, że nasza natura jest dotknięta przez grzech pierworodny i zarzewie grzechu pierworodnego nie pozwala nam zachowywać przykazań. Gdybyśmy byli wolni od grzechu pierworodnego, gdyby nie było w nas zarzewia grzechu, nie było w nas pożądliwości, która jest pozostałością grzechu, nie byłoby w nas skłonności do przekraczania przykazań Bożych i przykazania Boże okazałyby się czymś naturalnym, czymś zgodnym z naszą naturą. Tymczasem każdy człowiek jest poddany prawu grzechu, każdy jest obciążony grzechem pierworodnym i każdy w swojej naturze znajduje w jakiś sposób tą iskierkę, przeklętą iskierkę, która sprawia, że na przykazania patrzymy jako na coś krępującego nas.
Przykazania Boże są opisem zatem życia doskonałego, natomiast my nie jesteśmy doskonali, bo jesteśmy poddani grzechowi. I chociaż z jednej strony jest w nas pragnienie absolutnego życia, absolutnego szczęścia i absolutnego spełnienia, to doświadczamy w naszym życiu pewnej granicy. Ta granica ma dwojaki charakter. Po pierwsze jest to granica w ogóle naszego życia i istnienia. Pragniemy żyć wiecznie, a jednak każdy z nas stanie kiedyś przed nieprzekraczalną granicą, przed śmiercią. A więc widzimy, że to pragnienie, które jest w nas, nie jest w stanie zrealizować się w nas na zasadzie tylko i wyłącznie naszej natury. Ale również w naszym codziennym życiu pragniemy szczęścia i często doświadczamy iskierek szczęścia. Natomiast to szczęście na tym świecie, które jest naszego autorstwa, które jest wynikiem naszego działania i naszych dążeń, ono zawsze jest niepełne, bo cokolwiek byśmy zdobyli, kimkolwiek byśmy się nie stali, to zawsze w naszym sercu pozostanie głód. My potrzebujemy życia Bożego w nas. To życie Boże wyraża się w przykazaniach, czyli możemy powiedzieć, że prawo Boże jest tak naprawdę opisem życia błogosławionego. Pierwszym, który całkowicie wypełnił prawo, nie zniósł go, ale wypełnił, był Jezus Chrystus i był zdolny do tego z tego względu, że miał w sobie życie Boże, że jest prawdziwym Bogiem i w swoim ludzkim ciele, w swojej ludzkiej naturze zrealizował prawo, czyli zrealizował kształt życia, który wynika z posiadania Ducha Bożego. My, chrześcijanie, jesteśmy w innej sytuacji niż Izraelici. Oni dostali prawo, dostali opis życia doskonałego, natomiast nie posiadali łaski uświęcającej, łaski przybrania za synów, którą otrzymuje się tylko w Kościele Świętym za sprawą sakramentu Chrztu Świętego. My mamy to życie Boże, a więc jesteśmy zdolni do, przyka- do zachowywania przykazań. Obecnie bardzo często możemy spotkać się z takim błędem, że nawet kaznodzieje czy pasterze mówią nam, że przykazania nie są możliwe do zrealizowania, że jesteśmy skazani na popełnianie grzechów. I rzeczywiście ze względu na grzech pierworodny wydaje się, że jesteśmy poddani w moc diabła. Święty Paweł bardzo wyraźnie o tym mówi. Przez grzech zaprzedaliśmy się w niewoli diabła i codziennie tego doświadczamy. Chcemy postępować dobrze, natomiast nie potrafimy. Wiemy, co jest dobre. Zachwyca nas życie ewangeliczne, natomiast ze strony naszego ciała, ze strony naszej natury doznajemy oporu i toczymy ogromną, morderczą walkę, aby podporządkować się pod życie ducha, a nie pod życie ciała. Ta walka nie jest walką daremną, ale dzięki łasce Bożej ona może zostać zwyciężona. I człowiek, który został usynowiony, który został uchrystusowiony, staje się zdolny do zachowywania przykazań. Błędem Lutra było twierdzenie, że człowiek jest jednocześnie absolutnym grzesznikiem i jest świętym.
Sobór Trydencki natomiast naucza, że człowiek, który jest usprawiedliwiony, jest zdolny do zachowywania przykazań, aczkolwiek nie jest to zdolność, która wynika automatycznie z sakramentu chrztu. Sakrament chrztu zasiewa w nas życie Boże, natomiast walka duchowa, którą toczymy, asceza, modlitwa, podporządkowanie się życiu według ducha jest procesem, procesem przemiany, czyli łaska nas cały czas uzdalnia coraz bardziej i bardziej i uwalnia nas od życia pod władzą grzechu. Zacytujmy słowa Soboru Trydenckiego. Nikt zaś, chociaż jest usprawiedliwiony, nie powinien myśleć, że jest wolny od zachowywania przykazań. Nikt nie powinien używać tej nieroztropnej formuły, nakazanej także przez ojców pod groźbą wyłączenia ze społeczności wiernych, że przykazania Boże są dla człowieka usprawiedliwionego niemożliwe do zachowywania. Albowiem Bóg nie nakazuje rzeczy niemożliwych, lecz nakazując upomina, byś czynił to, co możesz, i prosił o to, czego nie możesz, i dopomaga, abyś mógł. Przykazania Jego nie są ciężkie, jarzmo Jego jest słodkie, a brzemię lekkie. Ci bowiem, którzy są synami Boga, miłują Chrystusa. Ci zaś, którzy Go miłują, jak On sam świadczy, zachowują Jego naukę, co z całą pewnością mogą czynić przy Bożej pomocy. I dalej dekret o usprawiedliwieniu w swoich anatemach poucza nas: jeśli by ktoś twierdził, że przykazania Boże, nawet dla człowieka sprawiedliwego i będącego w łasce, są niemożliwe do zachowania, niech będzie wyłączony ze społeczności świętych. A więc ze względu na naszą naturę upadłą i dotkniętą grzechem, nie jesteśmy zdolni do zachowywania naszych przykazań. Nasza natura została zdeformowana i to, co miało być dla nas naturalne, czyli zachowywanie przykazań, stało się dla nas niemożliwe przez zarzewie grzechu. Natomiast jeżeli otrzymujemy łaskę Chrystusa i żyjemy zgodnie z tą łaską, przeciwstawiając się popędom naszego ciała, to Bóg uzdalnia nas do tego, abyśmy zachowywali przykazania. I oczywiście nie oznacza to, że człowiek usprawiedliwiony nie jest zdolny do popełnienia grzechu. Zawsze jesteśmy zdolni. Nawet jeżeli w tym świecie zjednoczymy się z Bogiem, ale jeszcze nie przejdziemy w stan widzenia uszczęśliwiającego, możliwe jest, żeby nawet święty upadł. I nawet jeżeli, prawda, ktoś nie upada, jak Najświętsza Maryja Panna, która nigdy nie upadła, i Kościół poucza nas, że taka wolność od grzechu i zachowanie nawet od najmniejszego grzechu, lekkiego, jest szczególną łaską i szczególnym przywilejem Boga, to jednak wierzymy, Że Bóg uzdalnia nas do zachowania przykazań. Co to znaczy? Bóg nie czyni nas niezdolnymi do popełnienia grzechu, ale sprawia, że grzech nie ma nad nami władzy, że nie jest przemocą, która nas determinuje. To nie jest tak, że jesteśmy zdeterminowani przez grzech. Oczywiście jesteśmy podlegli mu i zawsze możemy upaść, ale Bóg daje nam łaskę, abyśmy zachowali przykazania i stan świętości, stan zjednoczenia z Bogiem, stan, w którym żyjemy już łaską bardziej niż swoją zranioną naturą, a nasza natura staje się oczyszczona, sprawia, że chociaż podlegamy pokusom i zawsze do końca tego doczesnego życia będziemy pokusom podlegali, to człowiek wolny w Chrystusie, człowiek uchrystusowiony jest w stanie powiedzieć grzechowi nie. Grzech nie ma nad nami już władzy. Oczywiście to jest stan idealny, do którego dążymy, natomiast jesteśmy zobowiązani do tego, aby wierzyć, że Bóg jest wszechmogący i potrafi proch mnie marnego uzdolnić do tego, abym był wolny od grzechu. To jest wolność, którą daje Chrystus. Wolność od podlegania przemocy grzechowi. I w tym miejscu warto wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie o relacji między uczynkami a łaską. Wiemy, że uczynki nas nie zbawiają. Nikt nie jest w stanie poprzez swoje dobre uczynki dojść do zbawienia. To jest prawda Kościoła katolickiego. A więc nasze uczynki, nawet jeżeli są dobre, nawet jeżeli są doskonałe i szlachetne, nie uzdalniają nas do życia Bożego. Są to uczynki dobre, ale ludzkie. Natomiast zbawienie polega nie tylko na szlachetnym życiu ludzkim, ale na życiu Bożym. A więc jeżeli człowiek jest poganinem, nie jest ochrzczony, nie jest wierzący, nie jest uchrystusowiony, to nawet jeżeli spełnia życie, spełnia dobre uczynki, to żyje na sposób tylko i wyłącznie ludzki. Natomiast zbawienie polega na życiu Bożym w przestrzeni ludzkiego życia. Dlatego zbawia nas tylko łaska, czyli włączenie nas w życie Boże. Ale to, że zostajemy obdarzeni łaską, nie znaczy, że przykazania, że dobre uczynki nie są, nie są czymś właściwym i nie są czymś potrzebnym i koniecznym. Człowiek, który żyje życiem Bożym, jest zobowiązany i zdolny do przestrzegania przykazań. I człowiek uchrystusowiony, który spełnia dobre, dobre uczynki, tak naprawdę spełnia je już nie tylko jako uczynki ludzkie, ale dlatego, że jest zjednoczony z Bogiem, to jego dobre uczynki stają się jakby epifanią, jakby wyrazem życia Bożego. Dobry uczynek człowieka wierzącego jest uczynkiem nie tylko ludzkim, ale uczynkiem Bożym. I dlatego Kościół poucza, że człowiek wierzący może i powinien spodziewać się nagrody wiecznej za swoje dobre uczynki. Podsumowując, możemy powiedzieć, że bez łaski nasze dobre uczynki nie mają mocy zbawczej, bo są tylko uczynkami ludzkimi. Oczywiście nie znaczy, że nie mają one znaczenia dla Boga, ale nie wynoszą nas, nas ponad życie ludzkie. Natomiast jeżeli żyjąc łaską, jeżeli żyjąc wiarą, spełniamy dobre uczynki, to nasze uczynki przestają być uczynkami tylko ludzkimi, ale stają się jakby uczynkami bosko-ludzkimi. Nasze życie, wszystko co robimy i wszystko, czego dokonujemy, jest jakby uobecnieniem życia Bożego na tym świecie i dlatego, że żyjemy już nie tylko swoim życiem, ale żyjemy życiem Bożym, że dokonujemy dobrych uczynków nie tylko ze względu na pragnienie szlachetnego życia, ale ze względu na uobecnienie życia Bożego w nas, możemy spodziewać się, że takie uczynki same w sobie są nagrodą, ponieważ życie w nas już owocuje i już dzieje się, a kiedyś stanie się czymś fundamentalnym, podstawowym i wiecznym w życiu przyszłym w domu naszego Ojca.
Więcej materiałów katechetycznych znajdziesz na portalu Credo. Sięgnij po inspirujące treści, które pomogą Ci pogłębić wiarę, lepiej zrozumieć nauczanie Kościoła i skuteczniej przekazywać je kolejnym pokoleniom. Kliknij link w opisie i odkryj portal Credo już teraz.